W tym odcinku wraz z przyjaciółmi zostaliśmy umieszczeni na oneblock połączonym ze Skyblockiem. Ale nie będzie to zwykła nudna seria, ponieważ dodaliśmy dużo strasznych modyfikacji. Oraz jeżeli zginiemy, będziemy tracić jedno serce. A jeżeli któryś z nas straci je wszystkie, to kończymy tą serię. A więc witam was bardzo serdecznie w nowej serii na naszym kanale Skyblock One Block z ekipą. Tam mamy Faziego, a tam jest Klocek Minecraft i musimy, słuchajcie, dostać się do chłopaków w jakiś sposób. Fazi, słyszysz mnie? Halo?
Słyszę cię, halo, halo.
A, Fazi mnie słyszy! Fazi, musimy dostać się na środek do One Blocka, słuchaj.
No. Dobra, słucham cię.
Dobra, to rób tam, słuchaj, cobblestone'arkę. Lecimy, lecimy.
Dobra, dobra, ten Bambik nas nie słyszy, bo wolę Bambik.
Chyba nas nie słyszy Klocek Minecraft. I słuchajcie, widzowie, zostawcie w tym momencie łapeczkę pod odcinkiem, subskrypcję z dzwoneczkiem i lecimy z tematem. Słuchajcie, mamy tutaj bucketa z lawą i mamy jeden lód i musimy w jakiś tutaj sposób zrobić naszą stoniarkę, czy tam cobblestoniarkę, już nie pamiętam, jak to się nazywało, ale generator kobla. I nie wiem, jak to się dokładnie rozlewało, ale chyba w taki sposób. Tutaj wodę musimy teraz rozlać i tutaj lawę i mam nadzieję, że zrobi się stone. Dobra, mamy stone'a, więc musimy teraz jeszcze tutaj dodać sobie troszeczkę dirta, żebyśmy na pewno nie spadli. No i kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, to oczywiście ściąć to drzewo, więc no, standardowo jak się Minecrafta rozpoczyna giereczkę, to trzeba ściąć drzewo, więc my w tym momencie ścinamy drzewo i widzę, że Imir już naprawdę dużo zrobił, ty, Fazi!
No, no, no.
Fazi! Pa, Imir już prawie całą wyspę wyzerował.
A tu umiesz cobblestone generator robić?
No, musisz tak, wykopać, już ci mówię, raz, dwa, trzy, cztery kratki, cztery kratki musisz wykopać wzdłuż.
No.
I z jednej strony po pierwszej kratce w dół skop jeszcze jedną i daj tam na tą pierwszą kratkę ten lód i go rozwal.
Dobra, dobra, no.
A na końcu daj lawę.
Ta?
O!
Siema.
O, <laughs> siema Klocek, przywitaj się z YouTube'em.
Cześć. Cześć, cześć, halo, cześć YouTube, witam, daj lajka, lajka, dajcie lajka!
<laughs> Ej, Fazi, bo nas wyprzedzi, on będzie tam pierwszy na środku.
Prawie.
Ej, Fazi spadł, Fazi spadł. Fazi! Dobra, zetnijmy do końca drzewo, słuchajcie. Zrobimy sobie podstawowe tulsiki.
Ale fajne bloki! Haha, ale fajne!
Co tam? Aha! Skąd ty masz takie?
Najlepsze! Przyjdź tutaj, to też będziesz miał.
Aha. Dobra, już idę, już idę, czekaj. O!
Ale bloków, dobra, wygrałem już.
Wow, ile drzewa mi spadło, czy tych sadzonek mi spadło, lol.
No.
A, no i widzowie, zapomniałem wam w ogóle dodać, że gramy jeszcze na strasznych modach swoją drogą.
Ty, co jest?
Coś się tepło.
No.
Czekaj, ja idę do ciebie.
Dobra, dawaj.
Albo dobra, na razie ty tam farm jakieś itemy, a ja sobie pokopię kobla.
Dobra.
Pokopię kobla i za chwilę tam pójdę do ciebie.
Ja sobie pójdę siekierę w sumie zrobić, żeby szybciej to szło, bo często drewno jest.
No właśnie, ja tak pomyślałem, że zrobię sobie narzędzia. <laughs> Więc chyba... Co, Fazi znowu spadł? A nie, Fazi tam jest, dobra, już myślałem. Boże, widzowie, seria naprawdę fajna będzie, w ogóle mamy tu bardzo dużo strasznych modyfikacji pododawanych. Zapomniałem wam w ogóle o tym powiedzieć, ale na pewno i tak widzieliście to na wstępie. Więc łapeczkę zostawcie, bo na pewno seria wam się spodoba. I będziecie mieć teraz daily odcinki, znaczy daily, no dzisiaj macie jeden odcinek i jutro będzie kolejny, więc zostawcie suba z dzwoneczkiem, żebyście żadnego filmu nie ominęli.
Zostawcie suba!
Tak, i wbijajcie do chłopaków na kanały. Wow! Gravel ci spadł.
No i to ile?
Ej, znowu mnie coś tepło.
Ojeju. No.
Ej! Słyszeliście villagera?
Tak, tak, tak.
<laughs> Co jest?
Właśnie nie wiem. O, upgrade'uje się blok, upgrade'uje się blok!
Dobra, trzeba pozbierać. Ej, za tobą, za tobą! Do góry, do góry, O, uciekł.
<laughs>
<laughs> Był za nim, no! Idę do ciebie, klocek.
Dobrze, zapraszam, zapraszam.
Fazi w ogóle wodę sobie wylał, skąd ma tyle wody?
Ja też mogę dać wody, mam więcej.
Ej, dajcie mi kilka bloków.
Kilka ci dam.
<laughs> Dajcie kilka bloków. Dobra, to teraz czas na mnie, żebym ja trochę pokopał. A wy macie już dobre itemy, co?
Właśnie nie, właśnie nic nie mam ciekawego.
Jak ja nic nie mam.
Myślę, że musimy zrobić jakąś platformę, słuchajcie. Dużo drewna leci. Bardzo dużo swoją drogą. Jakąś dynię w ogóle teraz dostałem.
O, dynia, dynia, arbuz!
Melony, dirta dużo. Aha, i w ogóle, nie wiem czy wy wiecie, ale mamy tutaj limit serc swoją drogą.
Co?
<laughs> No, za każdą śmierć będziemy tracić jedno serce.
Aha. Co ty dajesz?
No, zapomniałem wam powiedzieć o tym.
A ty troll jesteś!
Czemu? Nie możemy ginąć.
Czemu tak zrobiłeś? Nie no, czemu tego nie powiedziałeś?
Żeby było śmiesznie.
To cię zrzucam.
Żeby było śmiesznie. Nie, zrzucaj mnie. <laughs> Mam dużo itemów.
<laughs> Dobra, to nie.
Ej, chłopaki, to ja zacznę już platformę robić.
Dobra.
No to zacznę robić platformę, ja muszę cokolwiek zdobyć, bo w sumie jestem bambikiem, nic nie mam, więc idę cię okraść, Andrew.
Dobra. Ale ja tam nic nie mam w skrzynkach.
No to nie mój problem.
<laughs> Tam w skrzynkach nic nie ma, Fazi.
Ej, masz kobla, tak? Na działce.
Mam jedzenie, przede wszystkim mam jedzenie. I mam skrzynki dwie już. Totalny goat ze mnie.
No witam.
O! Piorun był. A ty nie zrobiłeś swojej tej stomiarki?
No to idź i zobacz, co ja tam mam.
A co zepsułeś?
Ja mam tam generator obsydiana.
<laughs> Siema, siema.
Co tam?
No słuchaj, Fazi zrobił na swojej wyspie obsydian.
Słyszałem właśnie, słyszałem, no.
<laughs> Totalny goat.
Ja teraz próbuję zrobić cobblestone'arkę, ale nie wiem, czy mi wyjdzie. Wydaje mi się, że nie.
Ja ci mogę zrobić.
A to już za późno chyba, bo już postawiłem.
A ty nie miałeś jeszcze zrobionej?
<laughs> Nie, po co?
Aha, to ty zebrałeś dirta i czym prędzej pobiegłeś na środek.
Tak, tak.
Aha, to dobra, totalny goat, totalny goat.
Taka taktyka.
Ej, musimy uważać, bo się noc zaczyna.
A noc jest straszna na tym modzie.
Myślę, że będzie bardzo straszna.
Fazi.
Słucham cię.
O!
Ty wiesz co?
Okej.
O, man, here right now!
Uważajcie, bo ona będzie bić, ona będzie bić, ona będzie bić.
Ja, skibidi. Ona się na mnie patrzy.
Ty, co z nią jest? Ej, lawa, nie!
O, o.
O! A, udało się!
Wy wiaderko mogę wziąć.
A właśnie, mogę wziąć to wiaderko.
Miał wreszcie generator kobla.
Ej, słuchajcie, ja wam powiem, co musimy ogólnie zrobić. Jak na swoje wyspy będziemy uciekać, to musimy mieć dwie kratki przerwy. Muszą być dwie kratki przerwy, bo wtedy mody, te moby pospadają.
O!
Gdzie on jest?
O właśnie.
Gdzie on jest?
Właśnie o tym mówię, nie?
Gdzie on jest?
Nie ma go, nie ma go, tylko wystraszył.
No git.
Ale gada coś. Więc jak coś, dwie kratki przerwy musimy mieć.
Dobra.
Żeby one spadały, nie? Mam tylko nadzieję, że Siren Head się nie zrespi, słuchajcie.
Oby nie, oby nie.
No, Siren Head jest dosyć trudny, ale myślę, że damy radę. Słuchajcie, o kurde, on na dole był. Ej, musimy się podzielić jakąś robotą. Musimy się jakąś robotą podzielić.
No to dawaj.
Mi się wydaje, że ty musisz, słuchaj, Klocek, znaleźć, znaczy wykopać dużo dirta i zrobimy sobie jakąś farmę może drzewa.
Dawaj zadanie.
I zrobimy sobie farmę jedzenia.
Dobra.
Bo ja mam ogólnie melonów bardzo dużo, więc mogę sadzonki porobić.
Dobra. Dobra.
O, widzieliście go?
Nie.
Nie.
Zrespił się i spadł.
Nic nie widziałem.
Za tobą Herobrine, Herobrine, uważaj!
Nie patrz, nie patrz na niego, nie patrz na niego.
Nie patrzę, nie patrzę!
O kurde, dobra, ja patrzyłem, ja patrzyłem, ja patrzyłem!
<laughs>
Koledzy, nic nie widzę!
Nie patrz. Ej, ej, tego, u Klocka na wyspie, pod wyspą, zobaczcie.
Ło!
Ej, faktycznie coś jest, co to?
Co?
<laughs> To jest Cave Dweller, Cave Dweller on się nazywa.
To był jakiś tak...
Boję się go.
On ogólnie...
Idę się z nim przywitać!
On nas instant hit, ej, Fazi, bo mamy limit serc, nie możemy zginąć.
No faktycznie.
Bo jak stracimy wszystkie serca, to koniec serii.
Nie, no to nie będziemy ginąć.
Nie możemy.
To patera!
To ja kopię dirta.
To patera! <laughs> Dobra, idę na swoją wyspę teraz.
Ty, bo on tam nadal cały czas siedzi, co nie? On tam siedzi.
No dlatego miejcie go w dupie, zostawcie go, bo on jest upośledzony.
Dobra.
Ale Fazi, nie idź do niego, my wiemy, że ty lubisz takich.
A ja do siebie idę.
<laughs>
<laughs> Fazi, nie idź do niego.
Fazi, głupi jesteś.
Ja do siebie idę.
Nie wyzywaj Faziego.
Jest głupiutki.
Jaki jestem? Słuchaj mnie.
Głupiutki jesteś.
<laughs>
On się zrespił
Ej, zleciał.
Nie słyszę cię, bo jest głośno.
O kurde, nie patrzcie, nie patrzcie na niego, to jest knoker.
Aha!
Ale nie szatautuj oczu, nie wyłączaj. On tylko pojawił się i zniknął, on nic nie robi takiego złego.
To ja słyszałem, jakby ktoś po tablicy kredą nawalał.
Ja się go boję.
No to nieźle, nieźle. To ja na szczęście... Oj!
O kur...
Co to było?
To jest takie duże, nie wiem, jakieś duże to było.
<laughs> Ej, znowu uważaj, Fazi, Fazi, uważaj, do góry idzie!
Ej, u mnie w wodzie właśnie jest, widzę, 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 widzę.
Do góry idzie, do góry idzie, uważaj, Fazi. Ej, popatrzcie na niego, on przyjdzie do was.
Dobra.
Właśnie patrzę.
Bo on się na was, ten, fokusuje teraz.
Patrzę, patrzę. A głupi jakiś taki jest.
To podejdź, zobaczysz, czy głupi.
Nie, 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 ja się boję.
<laughs>
To patrz się na niego, Fazi, patrz się na niego.
Czekaj, bo ja ci ukradłem wodę z działka.
Ej, czemu?
Ej, właśnie, można wodę wylać.
Bo chcę zrobić ten, nieskończone źródełko.
No dobra, no. A chcesz lawę? To masz.
Na siebie nie chcę, nie, nie, o, dobra, to nie.
Ej, mogę troszeczkę bloków pokopać?
No,
Ma ktoś jedzenie?
O!
troszeczkę możesz, tak.
<laughs> Dziękuję, dziękuję za pozwolenie.
Gdzie to jedzenie? Ma ktoś jedzenie? Bo w sumie to nie mam jak przeskoczyć.
Ej, samego dirta dostaję, to jest oszukane.
Masz.
O, znowu gada do mnie.
Dziękuję.
Ej, chłopaki, macie dirta dużo?
Tak.
O!
Coś się zrespiło, ale...
Ujo! Owca!
Ale coś jeszcze się zrespiło poza owcą.
A to nie wiem, ja tylko owce widziałem.
Ty chciałeś Fazi Dirta, tam masz.
Ja chciałem dirta.
Nie, Andrew.
A, tu masz Andrew.
To ja zrobię farmę, słuchajcie. Ej, Fazi! Oj!
Słucham, słucham, gdzie on jest?
O, o. Na twojej wyspie, na twojej.
U Faziego.
No.
I uciekł.
No niech to tam stoi.
Dobra, robimy farmę, słuchajcie, robimy farmę. Fazi, zrób tego, torcze.
Ja zrobiłem źródełko wody, no.
Zrób torcze.
No, dobra, ale jak?
No musisz zrobić, wykopać cobblestone'a i zrobić tego, jak to się nazywało?
Dobra, wiem.
Piecyk. Ej, co się przeteleportowało?
Kurczak, kurczak.
A.
Słyszę jakiś kod Morsa.
U mnie też jakiś, no. Napierdziela kod Morsa.
A to chyba mówi Andrew chce subskrypcję, daj mu subskrypcję.
A po co?
<laughs>
Żeby było lepiej.
Tak, to mówi Andrew, daj suba.
A, Cave Dweller kolejny jest kolejny Cave Dweller.
Gdzie?
Po tam, klocka.
A jest, no. A ja mogę wejść na tę wyspę, czy nie? Tak bezpiecznie, czy on wyjdzie?
No... A gdzie on jest?
Na mojej wyspie, pod moją wyspą.
Bo ja go nie widzę. Aha. Nie no, chyba możesz wejść.
Dobra, to idziemy.
Idziemy zobaczyć.
No, idziemy zobaczyć.
To idźcie.
O, coś robi, ruszał się, ruszał się, uważaj, uważaj.
Ej, do góry idzie, uciekaj, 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 uciekaj!
O! <laughs>
Uciekaj, uciekaj! Fazi spadł w ogóle.
Boję się. <laughs>
Fazi! Fazi do wody chyba. Fazi!
Chyba tak, cześć Fazi.
Cześć Fazi. Co się stało?
Ja. Jestem niedorozwinięty.
<laughs> Spadłeś? Ej, lawa pali mi!
Ja chciałem się inaczej.
Nie!
Czemu lawa ci pali?
Spaliło mi!
Ej, ja skrzynkę jakąś z giftami mam.
A zobacz, co w środku jest.
No właśnie nic, ona się tylko nazywa.
Aha.
A jak się nazywa?
Głupia skrzynka. O, o!
Oj! Wow! Ej, dziwne, że ja cały czas słyszę pociąg.
Pociągu nie.
Może pod stacją mieszkasz?
No nie, nie, ale cały czas słyszę jakiś pociąg.
Na pewno nie?
What was that?
O, dostałem jakiś... No, co to było?
No
Nie wiem.
Ej, ty co jest?
właśnie, co to było?
Ty...
O!
Co to?
O, uważaj!
O!
Uważajcie, nie patrzcie na niego!
Dobra.
To jest Skibidi Toilet Riz!
Boję się Skibidi Toiletries.
<laughs> O kurde!
Boże, ja skoczyłem na tą wyspę, patrzę, on się tu pojawił, co nie?
Ty, co on robi?
Tam spadł, tam spadł, tam spadł.
Nie, on tu jest za wami, cały czas na tym przejściu.
Jest, faktycznie, nie patrzycie na niego?
Właśnie nie wiem, co on robi, ale brzydki jest.
Hejka. Hejka. On nic nie robi.
<laughs> Ej, pod wami jest, pod wami jest, uciekajcie, serio!
Co się było? Co jest
Co jest pod nami?
Serio, pod wami
pod nami?
O, Cave
jest!
Nie, nie ma,
Dweller, Cave Dweller.
Jest
kłamiesz.
Jest, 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 jest,
naprawdę!
Nie ma,
jest.
Jest naprawdę!
nie ma, nie ma.
No,
Jest, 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 jest.
Nie ma, kłamiecie, kłamiecie.
Klocek! Naprawdę jest! Klocek, uciekaj!
Kłamiecie.
No, Klocek Ty, hantuje!
Nie, nie uciek.
Klocek, uważaj.
Nie, o, cześć.
Ale pod tobą też jest Klocek, idź stąd!
Gdzie jest?
Aha.
Jest i pod tobą, i obok ciebie.
Boję się.
Gdzie on jest?
Zniknął, zniknął, zniknął.
Pod tobą tylko został jeden.
Dobra, to pode mną to... O!
Ej, drugi! O kurde! Sorry, sorry, Fazi!
Prawie mnie wywalił poza wyspę, co nie?
Przepraszam! Prawie zrzuciłem Faziego!
<laughs> Ja cię kręcę.
Ej, mam w ogóle jakieś noty! To jakiś message jest. Something masz, bo ty dobry z angielskiego jesteś.
Co, ja?
Przeczytaj, no.
No ja nie wiem, czy jestem dobry.
<laughs> Dobra, cobblestone'a potrzebuję. O kurde! Pff.
Wpadłem do lawy.
Coś tam gada o jakichś zaginionych oczach, czy coś takiego. Plus minus.
Aha.
To nadal jest jak coś, klocek.
Nieść. Dobra, dobra.
On nie wierzy w to.
A to chyba nie atakuje.
On nie wierzy w to, że on jest pod nim.
Nie, no nie, w sensie, nie wiem, no mogę sprawdzić i uwierzyć, jak chcecie.
<laughs> No to idź.
Dobra, zobaczę. No i gdzie? A, ej!
No jest tam.
<laughs> Jest, faktycznie, ale nic nie robi.
A jakby cię huntował?
Nie hantuje. O, hantuje, hantuje, Fazi. Skupił się na tobie przez chwilę.
Ej, za tobą jest knoker w ogóle.
No jest.
Ej, ale na razie coś tak spokojnie jest, wam powiem.
No, to jak rozszerzymy wyspę, to będzie ciężej.
No na pewno. Macie dirta?
Mogę go...
Trochę mam.
A dasz mi?
Masz.
O.
O, owieczki, dobra, zostaw mnie, zostaw mnie.
Ale nie zabijajmy ich, nie zabijajmy ich, no.
No, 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 no. A mogę je pogłaskać? Ej!
No ale chciałem ją też, żeby mi odeszła od one blocka.
Przeproś owieczkę, przeproś owieczkę.
Przepraszam.
Dobrze.
To ja idę zrobić nasz las, gajowy las.
Dobrze, zrób gajowy las.
Kto tutaj dał ten blok?
Ja bo nie mogę przeskoczyć.
<laughs> Aha, no bo w sumie to będzie ciężko. O! <laughs> Dałem radę.
O! <laughs> O, zobacz.
Ale na jeden blok jak będzie różnicy, to te potwory mogą przechodzić wtedy do nas.
<laughs> Gdzie teraz się...
A nie, dwa bloki są.
Gdzie się teraz respię?
O, kolejna owieczka. Dwie nawet. Różnego koloru.
Ej, wiesz co, my trochę tego dirta zepsuliśmy, powinniśmy to z pół bloków robić.
No.
Trzeba zrobić tak. Ej, a mamy jakieś zboże, coś tego typu?
Nie, właśnie nie.
Nie.
Aha, ale lipa.
Mam tylko arbuzy i marchewki ewentualnie. A nie, mam wheata jeszcze, wheata mam.
Wiesz co?
Okej.
Pszenicę.
Ja mam melony.
Słyszałem, jak jakaś kobieta do mnie gadała przez krótkofalówkę.
To chyba dobrze.
<laughs> W końcu z kobietą porozmawiałeś, Fazi.
Właśnie nie wiem. Słuchaj mnie, to ty jesteś teraz na krawędzi rzeczy śmierci, tak?
<laughs>
Krówkę mamy, krówkę mamy.
A dacie mi drewno całe jakie macie?
Gdzie mamy? Nie posiadam żadnego.
A damy.
Bardzo bym prosił o drewno.
Upgrade'uje się oneblock.
Tak?
Tak.
A on nie wybuchnie teraz?
Nie, chyba nie.
A daj drewno, dajcie drewno, które
Nie wiem, przesunę się.
Masz.
macie.
Ja nie mam nic. Mam patyki.
Jak ty nie masz nic? Fazi, to co ty tu robisz?
No bo...
Uważaj, uważaj, będzie, wybuchnie, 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 uciekaj, uciekaj.
Ja uciekam. Ja uciekam.
O, już git.
I co mamy?
Stone, stone!
Fajnie.
Wow! Ej, we dwójkę szybciej kopiemy.
Ej, dajcie mi trochę, bo ja nie. Ej, bez kitu, no.
No, no, no.
<laughs> To trójkę kopmy. Ej, węgiel!
Ale dajcie mi stone, no, dajcie mi.
Węgiel, wow!
Ej, żelazo!
Żelazo!
I drugie!
Ja cię kręcę!
I wszystko dla mnie!
Nie, dla mnie też ma być, dajcie trochę, pomogę wam.
Jak zawsze czarny kradnie.
<laughs>
No dajcie mi to trochę, no.
Nic nie dostaniesz.
Halo!
No to kop z nami!
No ale ja nie mam kilofa, dobra.
O!
A!
O!
Ale słodka. Co to było? O, za nami ten cave tra coś tam, to jedna twojej
A to Cave
Ej, bo tak się
wyspy.
Dweller!
zrespili na tym.
Cave Dweller.
Tak.
Cave Dwellerze, opuść nas.
Ej, on tu idzie.
Ej, on tu idzie.
Nie, jednak nie.
A spadnie?
Jednak nie.
Chyba
Spadł,
A, bo tam jest...
spadnie.
spadł, spadł.
Nie, bo tutaj jest ten, dwa bloki. On się boi, lamus.
No.
Bo wie, że przegra.
Ej, Andrew albo Fazi, daj mi kobla, pro.
No.
Ja nie mam, on wszystko zabrał.
Oj, daj, Andrew, daj
Ej, masz tam u
<laughs>
cobblestone.
niego stone generator, masz u niego, więc...
Andrew, Andrew.
No to weź ze skrzynki.
Daj mi, dziękuję.
No ale mogę.
Wow.
Ale,
Creeper, creeper!
O, dobrze, nie rozwala się.
Herobrine, owca jest Herobrine'em, owca jest Herobrine'em.
Owce... Ej, bez kitu owca jest Herobrine'em!
To uważajcie, uważajcie.
Co jest? Co, ona zniknie? Ona już nie będzie Herobrine'em?
No chyba zniknie po jakimś czasie, ale też może lawę wylać.
Okej, patrzę ją.
Właśnie, bo ona może lawę wylać, uważajcie.
Już jej nie ma.
Dobra.
Ale są też takie krowy, że one atakują, że biją normalnie.
Ale nas ta nie pobiła. Będziemy uważać.
No to <laughs> dobrze, że was nie pobiła.
<laughs>
<laughs> Ale musicie uważać, bo niektórzy biją właśnie.
Będziemy uważać.
Bo Herobrine to jest taki gnój. Wredny, chamski bardzo.
Ja się boję Herobrine'a. Fazi, poczekaj, masz Fazi, masz i Andrew też masz, chodź. Proszę. O, ej, czekaj, zniknął.
O!
O.
Dostałem kryształ. Jej.
Ej, w ogóle nad głową pokazuje się, kto ile ma bloków wykopanych.
Tak, ile mam?
257. A ja?
A tu masz 126, a Fazi ma...
A Fazi?
Nie widzę, bo stoi za
Ja
Nie pokazuje mi
daleko.
też nie widzę.
Faziego.
Ja też was nie widzę.
A nie jest.
41, 41.
O. Ej, coś się zrobiło, nie wiem gdzie.
No, jakiś creeper, słyszałem creepera jakiegoś.
Nie, to nie był Creeper, to był Cave Dweller, ale uciekł sobie.
Aha.
Nie mamy pszenicy niestety.
To masz.
Masz pszenicę?
Tak, mam, chodź.
Co ty gadasz?
Rzucam.
Wow! Dobra, ja powiększę swoją bazę. Będę mieć taką dużą. A czemu mi kradniesz ze skrzynek, Fazi
Dobrze.
Bo potrzebuję.
złodzieju? Fazi złodziej!
Bo muszę.
Ale powiem wam, że mocno to rozbudowaliśmy.
No i to w jeden odcinek, chyba że to potniesz jakoś.
Nie no, w jeden, no jak?
W jeden? Ale no to dużo zrobiliśmy, bardzo dużo zrobiliśmy, no.
W jeden odcinek! Totalne gołty minecraftowe. Aż za spokojnie w tym odcinku. Mi się wydaje, że Herobrine powinien się zrespić.
Może kogoś zrzućmy.
Herobrine!
Andrew, może Faziego zrzućmy. Tylko on tego nie słyszy pewnie. Co na to?
Słyszy to na pewno.
A, okej. Fazi, słyszysz to? Co mówimy?
To, że chcecie mnie zrzucić? Nie.
Nie, szeptałem.
Dobra, to nie słyszałem chyba.
Szeptałem, nie mogę tego słyszeć.
<laughs>
Dobra, to nic nie słyszałem, sorki.
Konflikty na wyspie.
Dobra.
Ej, a zrobiłeś tą motykę, Fazi?
Mam.
A daj.
<laughs>
O kurde!
Oj, chyba
No
O!
nie no, piecyk wysadził!
nie!
Creeper!
Najgorzej. Creeper.
No nie mamy
Może ten piecyk dalej postawmy, gdzieś dalej
Nie.
Ale, no.
postawmy, bo to się będzie rozwalać ciągle.
Oj.
Moment.
Ej, jakieś coś się zrespiło na twojej wyspie, Andrew.
A to u mnie! Ale ja go idę zabić!
A, Cave Dweller.
Przejdzie? Spadł! <laughs> Lamus!
<laughs>
To poszedł
Siemano! Andrew to totalny goat, pamiętajcie.
No bez przesady.
Aha. Chcecie skrzynkę?
Nie.
Macie skrzynkę.
Nie.
Jestem łaskawy, dałem wam skrzynkę.
O, o.
Ojoj.
Co się zrespiło?
Nie.
Herobrine tego.
<laughs> Ej, ale dobrze, że
Owiec, owca. Owca Herobrine, owca Herobrine, owca Herobrine. A.
No już. Możemy zrzucić po prostu.
A ty jesteś niedobry dla Herobrine.
A co mam z nim? Mam się z nim kolegować?
Tak, tak, koleguj się z Herobrine, on jest dlatego nie...
Nie chcę się kolegować z Herobrine. Ej, Fazi, ty masz wiadereczko?
Aha, bo on jest taki niemiły.
Co ja mam? Jak żelazo potrzebuję, to będę miał.
A nie miałeś wiaderka?
Może i miałem.
Wszyscy mieliśmy wiaderko przecież.
Prawda.
Tylko ja nie wiem, gdzie mam wiaderko, tak szczerze.
Ja wszystkie swoje rzeczy włożyłem do skrzyneczki.
Tu jest wiaderko z wodą.
To moje wiaderko.
Ja je biorę.
Dobrze.
Idę zrobić farmę.
Ale to moje wiaderko.
Dobrze, niech będzie twoim wiaderkiem.
A!
Dobra, u mnie będzie farma jedzenia, słuchajcie.
Dobra, dobra.
Dobrze.
O, zrobimy tak. Teraz tak i tutaj dalej. Fazi, postawiłbyś to troszeczkę pochodni?
Pochodnie już robię. O, Cave Dweller jest obok tego środka.
Ej! O!
Co?
Ej, uważajcie, jest tam Cave Dweller!
Tu na tym kamiennym jest, tutaj środek.
Ja uważam, ja się nie wychylam, żeby mnie nie... A, tu jest, o Boziu!
Ej, zrobiłem farmę!
Fajnie, o, króliczki znowu.
Widzowie, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, suba, dzwonek, wbijcie na poprzedni odcinek na kanale i widzimy się w kolejnym odcinku z One Blocka. Nara!
Papa!
Skibidi!